Marta strażakiem.
O, nie śpię, już idę. Co mu się stało?
Jak sądzę, nie podoba mu się, że idzie do łóżka.
Jak sądzisz? To znaczy chyba, że tak ci się wydaje, tak?
Mhm.
A po co sądzić? Wystarczy spojrzeć. Widać, że jest niezadowolony.
A może Fred pies strażacki?
Pies strażacki?
Jak byłam mała, to była moja ulubiona bajka na dobranoc. Tak bardzo ją lubiłam.
O, a ja jej nie znam.
Nie było cię u nas. Wyobrażasz sobie, nie było kiedyś Marty w tym domu. A Helena bawiła się, że jest strażackim psem.
I bawiłam się, że mój rowerek jest wozem strażackim. Poczytać ci, Kubusiu? Fred pies strażacki. Fred pies strażacki był bardzo odważny. Miał hełm cały czerwony i żółciutki miał płaszczyk. Kiedy słyszał syrenę, wkładał strój strażacki, zjeżdżał w dół do garażu i ruszał do akcji. Brał sikawkę w łapę, wchodził na drabinę i gasił każdy pożar, robiąc dzielną minę. Marta strażaczka była dzielna niebywale. Gdy wybuchał gdzieś pożar, nie bała się wcale.
Marto, strażaczko, ratuj mnie z pożaru! Przyrzekam, jeśli złapię pchły, nie będę miała żalu!
Niech pani się nie martwi, mam sikawkę w łapie, a pchły to żaden kłopot. Gdzie swędzi, tam podrapie.
Brawo, strażaczko Marto! Pieniędzy nie dostajesz, lecz masz ten kawał mięsa i liczymy, że się najesz.
O! Och, cudowne obyczaje! Nie, to nie syrena. To mały Kubuś, wiem. Myślałam, że to prawda, lecz to był tylko sen. O nie, nie zgadzam się! O, ojej, co za sen! O, jejku, ten pies strażacki jest niebywały. Też chcę być psem strażaków. A jak mi pójdzie dobrze, to może nawet poznam Freda.
Ale wiesz, Fred pies strażacki to tylko historyjka.
Jasne, że nie Maryjka, to pies, nie świnka.
Nie, mówię, że to historyjka. Opowieść. Nieprawdziwa, tylko fikcja.
Fikcja? Czyli taka zmyślona opowieść? Fred pies strażacki jest prawdziwy.
<laughs> Strasznie mi przykro, ale to wszystko tak naprawdę się nie wydarzyło.
To jest w książce, czarno na białym, wyraźnie. Przynajmniej myślę, że to czarne. A nawet jeśli to fikcja, może się opierać na faktach.
No...
I jeśli Fred, pies strażacki, nie istnieje, może być coś lepszego.
Co?
Marta strażaczka! Wyobrażasz sobie? Ja w żółtych butach, jadę wozem strażackim i ten wiatr w sierści, muchy w zębach.
Marto!
Wchodzę po drabinie, ratuję ludzi, gaszę ogień wielką sikawką. Heleno, urodziłam się psem strażackim.
Ale Marto, ty...
Wybacz, nie mam już czasu. Pożary nie gaszą się same, no nie?
Powodzenia.
Niestety, Marto, nie możesz być psem strażackim. Nie jesteś dalmatyńczykiem. Nadal nie jesteś dalmatyńczykiem. Tylko się pomalowałaś.
Wiem już, o co tutaj chodzi. To jest pewnie prawo pierwsze, bo wie każde małe dziecko, że strażacy mówią wierszem.
Czytałaś o psie Fredzie, tak?
Aha, tak.
To fikcja. Żaden strażak tak nie mówi w rzeczywistości.
Rzeczywistość to sąsiednie miasto? Tam potrzebują psa?
Nie, w rzeczywistości to znaczy tak naprawdę. To znaczy, że nie w bajce.
O.
Słuchaj, jesteś w porządku. Masz charakter, a strażacy to ludzie z charakterem. I wiesz co? Przedstawię cię reszcie i niech zagłosują.
Ojejku, wielkie dzięki! Wiecie, ja od zawsze marzę, żeby zostać psem strażackim, czyli od wczoraj, gdy się o nich dowiedziałam.
Dobra, to co wy na to? Bierzemy ją czy nie?
Jak myślicie?
No, może ją weźmy.
Chłopaki, no? Witamy cię w drużynie.
I jesteś psem strażackim!
Brawo! Ojej, tak bardzo dziękuję!
A więc twoje marzenie się spełniło. No chodź, oprowadzę cię. Tutaj trzymamy cały sprzęt. I wiesz, mamy dużo sprzętu. Topory, butle z tlenem, gaśnice, wszystko.
Dobra, a gdzie rura do zjeżdżania na dół?
Zaraz zobaczysz. A to jest pokój dyspozytora.
A kto to taki?
<laughs> To osoba, która odbiera telefony, a potem wysyła wóz strażacki. Dyspozytor jest naszym łącznikiem z resztą świata. Bez niego nie istniejemy.
Teraz rura, tak?
Spokojnie, dojdziemy do niej. Kiedy strażacy nie mają żadnych ćwiczeń, czekają w tym pokoju na wezwanie.
To alarm! Jest rura!
Jej! Spokojnie, to nie był alarm, to mikrofalówka. Chcesz trochę?
Aha, no jasne.
Ach, no mówię ci, nie tak to sobie wyobrażałam. Och, pies strażacki ma ciężką pracę. Och, mają tam mnóstwo sprzętu, więcej niż Fred. Ach, jeśli chcę być dobrym psem strażackim, to muszę potrenować. Skic, ale to jest mój sprzęt. Strażak musi bardzo szybko dotrzeć do pożaru. Dlatego musi się szybko ubrać. No, mierz czas. Ha! No, no stój! Ha! Chwilkę, chwilkę. Ach, rękawy! Ciuchy, śmuchy. Wejście na drabinę, to dopiero coś. No, ale najważniejsze, żeby dobrze sobie radzić z wężem. Dobra, Skic, zajmij go czymś, a ja wezmę wąż.
Hej, oddawaj tę gąbkę!
Aha. Nie tak to sobie wyobrażałam. To miało wyglądać zupełnie inaczej. Wyobrażałam sobie, że jestem świetna, no a jestem do niczego.
Na pewno nie było tak źle.
Nie, Helenko. Spójrzmy prawdzie w oczy. Ja wcale nie mam talentu do bycia psem strażackim.
Marta strażaczka do niczego się nie nada. Nie umie włożyć hełmu i płaszcz jej ciągle spada. Nie umie zjechać rurą. Prowadzić samochodu. I z węża leje tylko na boki, nie do przodu. Ach, biedna Marta, znów się wstydu naje. Chce być strażakiem, choć się do tego nie nadaje.
O, dość tego. Idę do remizy powiedzieć, że rezygnuję.
Jak to rezygnujesz?
No bo okazało się, że kiepski ze mnie pies strażacki. Nie wejdę na drabinę, nie utrzymam węża, nic z tego.
Psy strażackie nie robią takich rzeczy.
Pies Fred je robi.
To tylko książka. No wiesz, psy strażackie nie jeżdżą do pożarów.
Jak to?
No co ty? To niebezpieczne. Straż pożarna, proszę.
Pomocy, pomocy, nasz dom się pali! Wszędzie jest dym!
Tylko spokojnie. Gdzie pani mieszka?
Przy ulicy.
Halo? Halo? Przerwało i nie zdążyła powiedzieć, gdzie jest pożar.
Ja znajdę ten pożar.
Przestań się wygłupiać, to nie jest żaden wierszyk. To rzeczywistość.
Nie, ale ja mówię poważnie. Czuję zapach dymu. Za mną! Tędy!
Hej, Marta, wskakuj do nas! Tamtędy nie możemy, musimy jechać ulicą. To gdzie ten pożar?
Tędy!
Strażacy mają hełmy, sikawki, sprzętu stos, lecz tylko jedna Marta ma taki czuły nos.
Skręć tu!
Pomogła walczyć z ogniem. Zgasiła resztki tlące. Należą jej się brawa serdeczne i gorące. Strażacy dziękowali, ściskali łapę Marty.
Twój nos jest świetny.
Mówił szef.
I to wcale nie są żarty.
Marta strażaczka przebija każdą fikcję. Jest najprawdziwsza w świecie i ma wspaniałą dykcję. Koniec!
O, piękne!
Moje gratulacje.